No widzicie, żniwa już zaczęliśmy. Tu mamy posiane żyto hybrydowe, ale że zeszły rok był suchy, no to są, no nie jest za ciekawe to. Słoma też, jak widzicie, jest, no lichactwo jest w tym roku, jest słabo. Jest, no w niektórych miejscach place są takie, że nie ma nic. A też się tą hybrydówkę siało 80 kilo na hektar, no trochę, trochę za mało. Może by się więcej posiało, gdzieś koło 150, to by było bardziej to gęściejsza, tak to jest, no jest jakie jest. Idzie jeszcze pszenżyto mamy na jednym polu, ale jest jeszcze takie na pół zielone, także też nie będziemy na razie tego kosić, tak może za gdzieś w sierpniu. No zobaczy się.